Potem wygrał trzy kolejne konkursy i oczywiście zwyciężył w całym turnieju. Teraz jest liderem, myślę, że przesunie się do czołowej dziesiątki. No i nie można wykluczać, że Peter Prevc odrodzi się, odzyska wielką formę i będzie walczył o czołowe miejsca. Obniżony rozbieg. Poprzednio wszystkie skoki z siódmej belki, teraz z szóstej, a więc będą mieli dodawane trzy i siedem dziesiątych punktu, zdaje się, zawodnicy z tego tytułu. Stefan Kraft będzie skakał ostatni, przed nim Kamil Stoch, a tę grupę rozpoczyna o wielkie zaskoczenie moim zdaniem Jewgenij Klimow, Rosjanin, który jest klasyfikowany po pierwszej serii na dziesiątym miejscu. No i wytrzymał napięcie nerwowe rosyjski skoczek. Dwa bardzo dobre występy Klimowa. W pierwszej serii sto trzydzieści dwa metry, teraz sto trzydzieści metrów, ale pamiętajmy, dodane trzy i siedem dziesiątych za obniżony rozbieg, jeden i osiem dziesiątych za wiatr. Dobre oceny za styl, osiemnaście i pół punktów od trzech sędziów, dwie noty osiemnastopunktowe. No więc to będzie naprawdę świetny konkurs w wykonaniu młodego Rosjanina. W tym momencie czwarte miejsce jest za Maćkiem Kotem, a przed Richardem Freitagiem.
Daniel Andre Tande, Norweg, wymieniany w gronie faworytów do zwycięstwa w całym turnieju, sześćdziesiątym piątym turnieju czterech skoczni. W tym sezonie trzykrotnie na podium, na drugim miejscu, drugi w Ruce, drugi w Klingenthal, także drugi w Lillehammer. Tutaj ten pierwszy skok Daniela Andre Tandego, sto trzydzieści i pół metra. To było dość spore rozczarowanie i minus. Został oceniony ten jego skok, mimo tych warunków trudnych, w jakich skakał, miał dodanych siedem i jedną dziesiątą punktu. Teraz te warunki są zdecydowanie lepsze, ale musi skoczyć sto trzydzieści dwa i pół, a on leci w okolice wielkości skoczni. Teraz to był ten skok, na który Daniel Andre Tande nas przyzwyczaił, kiedy oglądaliśmy go podczas kwalifikacji czy skoków treningowych. sto trzydzieści osiem i pół metra, a więc raptem pół metra bliżej od najdłuższego skoku, jaki oglądaliśmy w dzisiejszym konkursie, od skoku Stefana Krafta, lidera po pierwszej części rywalizacji. Noty od sędziów, ależ noty wysokie, cztery dziewiętnastki, jedna nota dziewiętnasto i pół punktowa, do tego trzy i siedem dziesiątych punktu dodane za skrócony rozbieg, odjęta jedna dziesiąta, a więc on miał delikatny ruch powietrza pod narty. No i oglądaliśmy skok nowego lidera ze sporą przewagą. Daniel Andre Tande będzie w tym momencie na pierwszym miejscu. Jaka to będzie przewaga? trzynastu i sześciu dziesiątych punktu. No i wydaje mi się, że tutaj on to podium, a więc do trzeciego miejsca tracił około ośmiu punktów. Myślę, że może być to próba ataku na to, by zbliżyć się gdzieś do tej najlepszej trójki dzisiejszego konkursu.
Wyraźnie, wyraźnie wyprzedził rywali Daniel Andre Tande. Pokazał to, o czym mówiliśmy wcześniej, że powinien być groźny dla wszystkich rywali, walczyć o czołowe miejsce w turnieju czterech skoczni. No a teraz Jurij Tepesz. Dwaj Słoweńcy po sobie, klasyfikowani ex aequo na siódmym miejscu. Najpierw Tepesz, potem Cene Prevc.
No ale nie utrzyma tego wysokiego miejsca w pierwszej dziesiątce Jurij Tepeš. Zadowolony, no bo nie był to skok bardzo nieudany, ale na pewno nie był tak dobry jak ten z pierwszej serii, który dał mu tak wysokie siódme miejsce. sto trzydzieści jeden metrów to odległość, jaką w tym momencie uzyskuje reprezentant Słowenii. Maciek Kot miał sto trzydzieści trzy, Jewgenij Klimow sto trzydzieści, Daniel Tande oczywiście najdalej, sto trzydzieści osiem i pół. Mówię o tych zawodnikach, bo oni skakali z Klimow i Tande z belki szóstej, a więc mają dodane po trzy i siedem dziesiątych punktów. To samo oczywiście będzie dotyczyło Tepesza, no ale odległość oznacza, że liderem nie jest, ale jest na drugim miejscu przed swym rodakiem Peterem Prevcem. Do Tandego traci dwanaście i dwie dziesiąte punktu.
A skoro o braciach Prevcach mowa, za moment ten, który jest najwyżej sklasyfikowany po pierwszej części dzisiejszego konkursu, po pierwszej serii, a więc Cene, oto i on. Pamiętamy, w parze z Klemensem Murańką pokonał naszego reprezentanta sto trzydzieści dwa i pół metra, Cene Prevca. Do tego, by pokonać Daniela Andre Tandego, musiałby skoczyć sto trzydzieści dziewięć i pół, a więc bardzo, bardzo daleko. On skąd ląduje, myślę, nieco ponad, poza granicą sto trzydziestego metra. A więc dwa dobre skoki Cene Prevca, który e, najlepsze jego osiągnięcie w karierze w zawodach Pucharu Świata to szesnaste miejsce w Planicy w dwa tysiące czternastym roku, a więc e, dwa lata temu. A tymczasem teraz będzie to jego najlepszy, wygląda na to najlepszy występ w karierze, na siódmym miejscu po pierwszej serii. sto trzydzieści dwa metry, myślę, będzie na trzecim miejscu, zepchnie na czwarte swego starszego brata, a na drugim nawet jest przed Jurijem Tepeszem. I ciekawa sytuacja, Daniel Andre Tande jest liderem, a potem trzech Słoweńców, Cene Prevc, Jurij Tepesz i Peter Prevc.
O tak, dla Cene Prevca najlepszy wynik w karierze, to już jest pewne, najlepszy w sezonie wynik Jurija Tepesza, a my popatrzmy na Kamila Stocha, który spokojnie czeka na swoją kolejkę. Jeszcze kilka minut i Polaka zobaczymy. Na razie Manuel Fettner. Trzech Austriaków, proszę Państwa, w pierwszej szóstce. Na szóstym miejscu właśnie Manuel Fettner. Pierwszy bardzo dobry skok, sto trzydzieści dwa i pół metra. No i widzieliśmy, lądował na czerwonej i tej laserowej zielonej linii oznaczającej miejsce, w którym powinien lądować, aby zostać liderem. Czy tak się rzeczywiście stanie? Za chwilę się przekonamy. sto trzydzieści pięć metrów. sto trzydzieści pięć metrów. No, komputer mówi, że powinien mieć wynik sto trzydzieści sześć i pół, aby wyprzedzić Daniela Andre Tandego. Za chwilę się przekonamy, czy tak rzeczywiście jest. sto trzydzieści pięć metrów, dwa i pół metra lepszy wynik niż z pierwszej serii, mimo że z krótszego rozbiegu skakał w finałowej rundzie Manuel Fettner. No i oczywiście da mu to w tym momencie miejsce pierwsze albo drugie.
dwieście dziewięćdziesiąt pięć i cztery do pobicia. Nie pobije. Będzie na drugim miejscu Manuel Fettner. E, traci pół punktu do reprezentanta Norwegii.
Ale zobacz, jaki skok w klasyfikacji wykonuje Daniel Andre Tande z dziewiątego już na co najmniej szóste miejsce. No a teraz Piotr Żyła. Ściskajmy kciuki. Piąte miejsce po pierwszej serii. Po skoku na odległość stu trzydziestu trzech metrów. Dobrze spisuje się Piotrek na tej skoczni i w kwalifikacjach skakał bardzo dobrze. W seriach próbnych również. Teraz potrzebuje aż stu trzydziestu pięciu, stu trzydziestu sześciu metrów, by pokonać Andre Tandego i to jest powyżej stu trzydziestu metrów. sto trzydzieści trzy i e, nasi trenerzy Stefan Horngacher zadowoleni. sto trzydzieści trzy, a więc dwa dokładnie takie same sto, skoki Piotrka Żyły. Piotrek, wielkie brawa za dzisiejszy występ. dwa i siedem dziesiątych punktu dodane za wiatr, trzy i siedem za skrócony rozbieg, a więc sześć i cztery dziesiąte punktu to będzie ta łączna rekompensata.
Myślę, że będzie na trzecim miejscu, tak mi się wydaje.
sto trzydzieści trzy metry Daniela Andre Tandego nie pokona, Manuela Fettnera raczej też nie, a więc wszystko wskazuje na to, że będzie na trzecim miejscu w tym momencie Piotr Żyła za Manuelem Fettnerem, a przed Cene Prevcem.
No i na pewno będzie to najlepszy w sezonie wynik reprezentanta Polski. Trzeba się z tego cieszyć. Tak jest. Jest na trzecim miejscu Piotr Żyła. Brawo. Najlepszy w sezonie wynik reprezentanta Polski. Tylko trzy i pół punktu straty do prowadzącego reprezentanta Norwegii. Zostało czterech zawodników, proszę Państwa. Markus Eisenbichler, Michael Hayböck, Kamil Stoch, Stefan Kraft. No i ostatni ze skoczków niemieckich, klasyfikowany najwyżej na czwartym miejscu Markus Eisenbichler. W pierwszej serii bardzo dobry występ, sto trzydzieści pięć metrów. Musi powtórzyć ten wynik, by być liderem po dwóch skokach, ale może odrobinę zabrakło, zobaczymy. No nie wiem, co te gesty oznaczają, chyba nie do końca zadowolony jest z tego, co osiągnął.
Jest zadowolony, tak, że troszeczkę brakło.
sto trzydzieści trzy i pół metra, a zatem, a zatem liderem nie będzie Daniel Andre Tande, który był na miejscu dziewiątym po pierwszej serii, przesunie się w najgorszym razie na czwarte miejsce. sto trzydzieści trzy i pół metra, pół metra lepsza odległość niż Piotr Żyły, więcej punktów dodanych za wiatr, będzie przed Polakiem, ale chyba za Manuelem Fettnerem. Wydaje mi się, że na trzeciej pozycji Markus Eisenbichler. Lądowanie mocno zachwiane, stąd też noty siedemnaście na siedemnaście i pół punktu. osiemnaście i pół na pewno za duża, zbyt wysoka ocena tego lądowania. No i na którym? Na trzecim miejscu
Na trzecim.
Tak, na trzecim miejscu Markus Eisenbichler.
Spycha Piotrka Żyłę na miejsce czwarte. No, dwa i trzy dziesiąte punktu przegrał Markus Eisenbichler z Danielem Andre Tande. Już tylko trzech skoczków pozostało do końca pierwszego konkursu sześćdziesiątego piątego turnieju czterech skoczni. Michael Hayböck, trzecie miejsce po pierwszej serii. Drugi był tutaj w ubiegłym roku. Dwa lata temu także był drugi. W ubiegłym roku przegrał z Severinem Freundem, dwa lata temu ze swoim przyjacielem Stefanem Kraftem. W klasyfikacji generalnej turnieju trzeci w ubiegłym, na ostatnim i dwa lata temu na drugim miejscu, a teraz sto trzydzieści trzy metry, by objąć prowadzenie. Hayböck jest w stanie skoczyć tak daleko i wydaje mi się, że no właśnie mniej więcej w okolicach sto trzydziestego trzeciego miejsca wylądował reprezentant Austrii. Dokładnie sto trzydzieści trzy metry. Taka odległość, czy pozwoli mu to wyprzedzić Daniela Andre Tandego, czy też to może Norweg będzie na podium pierwszego konkursu? cztery i dwie dziesiąte punktu za wiatr, trzy i siedem dziesiątych za obniżony rozbieg, a więc siedem i dziewięć dziesiątych dodatkowo. Spora ta rekompensata. No to od sędziów osiemnaście i pół, osiemnaście. Dwie osiemnastki, trzy razy po osiemnaście i pół punktu. No i czy Daniel Andre Tande, czy Michael Hayböck? Teraz znowu wszyscy wpatrzeni, zawodnicy i kibice w tę świetlną tablicę, na której ten pasek żółty rośnie i w tym momencie Hayböck obejmuje prowadzenie dwieście dziewięćdziesiąt sześć i dwie dziesiąte punktu, o osiem dziesiątych wyprzedził Daniela Andre Tandego.
No i proszę Państwa, za chwilę Kamil Stoch. Mówiliśmy, w historii występu w turnieju czterech skoczni najwyżej na miejscu czwartym. Tu na Schattenbergschanze do tej pory najwyżej na miejscu czwartym. Po pierwszej serii Polak na drugim miejscu po świetnym skoku na odległość sto trzydzieści siedem metrów. Walczy o to, aby po raz trzeci w tym sezonie być na podium, bo raz zwyciężył, raz zajmował drugie miejsce. Kamil Stoch! Spokojnie w powietrzu. Daleko! Będzie liderem! W okolice rozmiaru skoczni ląduje reprezentant Polski. Dwa znakomite skoki. sto trzydzieści siedem, teraz sto trzydzieści pięć metrów. Wiadomo, trzeci raz w tym sezonie będzie na podium Kamil Stoch. Brawo, wielkie brawa. Był chory, nie startował w Mistrzostwach Polski. Gorączka, mocne przeziębienie, ale powiedział, że parę dni leżał w łóżku i wrócił do dobrej dyspozycji, co potwierdził wczoraj, zajmując drugie miejsce w kwalifikacjach i dzisiaj w konkursie drugi po pierwszej serii, pierwszy w serii finałowej, no i co najmniej drugie miejsce dla reprezentanta Polski.
Jeszcze nie udało się reprezentantowi Polski wygrać na Schattenbergschanze podczas turnieju czterech skoczni. Adam Małysz dwukrotnie trzeci, Piotr Fijas trzeci, Stanisław Bobak trzeci, Tadeusz Pawlusiak drugi w siedemdziesiątym roku, a Kamil Stoch już jest liderem. Kamil Stoch bardzo bliski tego, by ponownie w tym sezonie stanąć na najwyższym stopniu podium, ale na górze pozostał jeszcze ten jeden, Stefan Kraft, ten, który wygrał turniej czterech skoczni w dwa tysiące piętnastym roku, ten, który w dwa tysiące czternastym roku zwyciężył w konkursie i wtedy rozpoczęła się ta jego droga Do zwycięstwa. Wtedy Kraft pokonał Hayböcka i Prevca. Ile musi skoczyć? sto trzydzieści cztery i pół metra, by pokonać Kamila Stocha. Stefan Kraft w powietrzu i będziemy teraz czekać. Nie wiadomo, czy Stefan Kraft, czy Kamil Stoch. sto trzydzieści dziewięć metrów Austriaka w pierwszej serii. Kamil, przypomnijmy, sto trzydzieści pięć metrów, teraz sto trzydzieści cztery i pół, czyli pół metra bliżej, cztery i cztery dziesiąte punktu za wiatr. Kamil miał pięć punktów dodanych za wiatr, no i będziemy teraz czekać i patrzeć na ten żółty pasek, gdzie on się zatrzyma. No by się zatrzymał przed nadwiskiem, tą notą Kamila, by Kamil wygrał ten konkurs i rozpoczął wspaniale swą drogę w sześćdziesiątym piątym turnieju czterech skoczni. Kamil Stoch, tutaj stoi Michael Hayböck, jest też Andreas Kofler, oni są na zeskoku, czekają na ten werdykt. Czeka również Kamil Stoch. Ta łączna rekompensata to będzie osiem i jedna dziesiąta punktu dla Krafta. Wysokie noty, dwa razy dziewiętnaście i pół, trzy dziewiętnastki. Kamil Stoch z uznaniem.
Wygra chyba Kraft. Jednak miał cztery punkty przewagi.
E, poczekajmy, Marku, poczekajmy. Było tak, cztery i trzy dziesiąte punktu, a teraz jest bardzo blisko. No i trzysta pięć i dwie dziesiąte punktu to nota Kamila Stocha. Stefan Kraft po raz piąty w karierze staje na najwyższym stopniu podium. Wyprzedza o dwa i osiem dziesiątych reprezentanta Polski. Wielkie brawa dla Stefana Krafta, wielkie brawa dla Kamila Stocha i także dla Michaela Hayböcka. Dwóch Austriaków i Polak. Taka jest pierwsza trójka pierwszego konkursu sześćdziesiątego piątego turnieju czterech skoczni.
Wielkie słowa uznania dla Stefana Krafta. Rzeczywiście w obu seriach zaprezentował się bardzo dobrze. No i ogromne słowa uznania dla Kamila. Utrzymał drugie miejsce, odrobił nieco strat, bo ostatecznie przegrał różnicą dwa i osiem dziesiątych punktu, czyli tę drugą serię był lepszy od Stefana Krafta. No i Polak jest na drugim miejscu. Wspominaliśmy o tym w ramach turnieju czterech skoczni. Stanisław Bobak na drugim miejscu i teraz na drugim miejscu Kamil Stoch. Ponadto, proszę Państwa, w czołowej dziesiątce na siódmym miejscu Piotr Żyła, na dwunastym Maciek Kot, będą to Państwo widzieli za chwilę, na szesnastym Dawid Kubacki, na osiemnastym Stefan Hula, więc bardzo dobra postawa także pozostałych naszych zawodników.
Pięciu Polaków mamy w czołowej osiemnastce Pucharu Świata. Proszę zwrócić uwagę, no szkoda, że zniknęła już ta plansza, ale mam nadzieję, że Państwo to zauważyliście, jaką przewagę Stefan Kraft i Kamil Stoch mają nad trzecim, bo Kamil przegrał ze Stefanem Kraftem różnicą dwóch i ośmiu dziesiątych punktu, natomiast trzeciego Michaela Hayböcka wyprzedził o dziewięć punktów, a więc taką stratę ma Hayböck do Kamila Stocha. Potem już bardzo ciasno Daniel Andre Tande, Norweg, który z miejsca dziewiątego po pierwszej serii awansował na miejsce czwarte. No i wydaje mi się, że wśród tych skoczków, których tutaj oglądaliśmy, Kraft, Stoch, Hayböck, Tande, Fettner, Eisenbichler i Żyła, należy upatrować tych, którzy będą tutaj bić się i walczyć o zwycięstwo w całym sześćdziesiątym piątym turnieju czterech skoczni.